Od czasu ostatniej reformy systemu oświaty za przeprowadzenie egzaminów dla wszystkich typów szkół odpowiedzialne są okręgowe komisje egzaminacyjne.
Okręgowe komisje egzaminacyjne zostały powołane w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku. Głównym zadaniem okręgowych komisji jest tworzenie arkuszy egzaminacyjnych oraz przygotowanie i przeprowadzenie sprawdzianu w szóstej klasie szkoły podstawowej, egzaminu gimnazjalnego, egzaminu maturalnego oraz egzaminu zawodowego.
Okręgowa Komisja w Krakowie w województwach małopolskim, podkarpackim i lubelskim przygotowuje dwanaście sesji egzaminacyjnych. Łącznie do sprawdzianu i egzaminów przystępuje tam ponad trzysta tysięcy zdających, których ocenia prawie dwanaście tysięcy egzaminatorów. Po przeprowadzeniu egzaminów archiwum O K E przyjmuje około trzydzieści pięć ton materiałów egzaminacyjnych i dokumentacji. Po zakończeniu egzaminu zakodowane prace uczniów dostarczane są do ośrodków koordynacji oceniania. Prace uczniów oceniają egzaminatorzy po odbyciu szkolenia, podczas którego otrzymują uprawnienia do oceniania. Ocenione prace zostają przesłane z ośrodków koordynacji oceniania do archiwum O K E, gdzie są przechowywane przez sześć miesięcy. Oddzielnie przetwarzane są karty odpowiedzi, które skanuje się i wyniki w formie elektronicznej udostępnia zainteresowanym w systemie Obieg. Po sześciu miesiącach próby losowe kart i prac uczniów archiwizuje się, a pozostałą część poddaje utylizacji. Okręgowa Komisja Egzaminacyjna w Krakowie od początku swojej działalności wprowadzała serwisy internetowe. Pionierskim systemem jest serwis Obieg, którego użytkownikami są uczniowie, dyrektorzy szkół, przedstawiciele organów prowadzących i nadzorujących szkoły. Rokrocznie Okręgowa Komisja Egzaminacyjna w Krakowie drukuje ponad siedemdziesiąt sześć tysięcy zaświadczeń o wynikach sprawdzianu, ponad osiemdziesiąt sześć tysięcy zaświadczeń o wynikach egzaminu gimnazjalnego, około siedemdziesiąt tysięcy świadectw maturalnych oraz prawie czterdzieści tysięcy dyplomów.
Życzę wszystkim zdającym sukcesu na egzaminach przeprowadzanych przez Okręgową Komisję Egzaminacyjną w Krakowie.